Dziecko z mózgowym porażeniem dziecięcym, Monika Jarzębska, 10-letnia pogodna dziewczynka. Ona się urodziła właśnie i w wyniku, znaczy nie urodziła się z porażeniem, to w wyniku niedotlenienia okołoporodowego doszło do niedowładów. Dziecko było chore, miała też wrodzoną wadę serca, która była operowana w wieku 3 lat. W czasie tej operacji wszczepiono jej wirusa typu B. I to dziecko nie przybierało na wadze, było małe, chude. W wieku 3 lat rozpoczęły się ataki padaczkowe, słabe kończyny, bardzo późne chodzenie, przykurcze, niedowłady kończyn dolnych, częste infekcje, ciągle na okrągło antybiotyki, pobyty szpitalne, dieta bezmleczna i bezglutenowa zalecana przez lekarzy z powodu niby zespołu złego wchłaniania i stale bardzo wysokie próby wątrobowe transaminazy. I w grudniu 1990 roku rozpoczęto żywienie optymalne i już w styczniu lekarze specjaliści byli zdziwieni, bo po raz pierwszy w życiu transaminazy były w normie, czyli te próby wątrobowe, i dziecko rozpoczęło gwałtownie przybierać na wadze. Mam tu z książeczki zdrowia odpis, jak przybierała na wadze. Szybko, nie będę cytować, żeby Państwa nie zanudzać. Jest teraz odporna na infekcje, rzadko choruje, praktycznie prawie wcale. Nie było już od 3 lat padaczki, no jest silniejsza, przede wszystkim chodzi samodzielnie, po schodach skacze, zaczyna być normalnym dzieckiem. Jest to bardzo, bardzo dużo. Oczywiście wymaga jeszcze rehabilitacji, ale matka jest szczęśliwa, nigdy w życiu już tego żywienia optymalnego nie porzuci. No i jeszcze na koniec powiem Państwu największy cud. Otóż cud w cudzysłowie oczywiście, ponieważ to wszystko jest oparte na przesłankach logicznych, na zasadach biochemii, całe to żywienie optymalne, a cudem jest to, że my to wiemy po prostu. I jedną z najgroźniejszych chorób jest oczywiście choroba nowotworowa. Z internetu w internecie wyszukałam, że w Ameryce, USA, rocznie 1 300 000 osób zapada na chorobę nowotworową. To jest bardzo dużo. Jedną z najgroźniejszych, najbardziej złośliwych chorób nowotworowych jest czerniak złośliwy. Złośliwy to jest coś, co bardzo szybko zabiera człowieka. I przypadek opowiem Państwu pani Krystyny Prokop z Warszawy. I w roku 98 przy okazji operacji tarczycy, czyli niejako przypadkowo, usunięto jej guz z podudzia. Taki po prostu sobie pieprzyk, on po prostu się zaczynał trochę powiększać. Okazało się, że jest to melanoma malignum, czyli czerniak złośliwy na podstawie badania histopatologicznego. Po kilku latach guz ten odnowił się z wyraźnymi cechami złośliwienia. Chora została skierowana na ponowną operację, w Centrum Onkologii w Warszawie to usunięto i równocześnie stwierdzono duży przerzutowy guz w śledzionie, około 9 cm.
Chora była załamana, pacjentka, może nie mówmy chora o niej. Było duże załamanie psychiczne i nawet myśli samobójcze. Była w Poznaniu, tam podobno jakąś autoszczepionkę na czerniaka wymyślają, jest w internecie. Tam jej powiedziano, że ma miesiąc życia przed sobą. To było w styczniu 2001 roku. Są tu opisy USG, tomografia. Wykazała właśnie ten przerzut w śledzionie. To pacjentka lat, data urodzenia 49, czyli 53 lata. <clears throat> Powiedziano jej, że ma miesiąc życia. No i wtedy została wdrożona w zasady żywienia optymalnego. Też jadła, bazowała na żółtkach i podrobach, to proste żywienie. I oczywiście z bardzo dużym ograniczeniem ilości węglowodanów do maksymalnie 30 gram. No i co się dzieje? Ta pacjentka tutaj co miesiąc, co 2 miesiące było USG. Stwierdzano, że ta zmiana się nie powiększa. Ostatnie badanie USG 15 kwietnia roku 2002. Ta zmiana jeszcze jest, ale tutaj lekarz z Centrum Onkologii w Warszawie pisze: obserwowana pojedyncza zmiana ogniskowa w śledzionie nie powiększa się, nie podejrzewam, aby miała charakter nowotworowy. Czyli pacjentka, która miała żyć tylko miesiąc, żyje już 1,5 roku, jest pogodna, uśmiechnięta, aktywnie uczestniczy w spotkaniach optymalnych i żyje. Kiedy do niej dzwoniłam, żeby właśnie wypożyczyć te materiały, akurat gotowała płucka na obiad i pytała mnie się, ile to ma białka, żeby sobie obliczyć. <laughs> Także wszystko jest dobrze i przed wyjazdem, tydzień przed wyjazdem w praktyce mojej, druga taka dziewczyna się znalazła, 2 lata młodsza ode mnie, dwójka małych dzieci, 5 i 2 lata. No i okazało się, że w okolicy pachwinowej guz usunięty dał to samo rozpoznanie. Ona ma pakiet powiększonych węzłów chłonnych. I to samo. Ona mi mówi: pani doktor, ale ja wierzę, że cuda są na świecie. Ja mówię, są. Namówiłam ją na żywienie optymalne. To było tydzień temu i jeżeli tak się zdarzy, że będę tutaj u Was jeszcze, to Wam powiem, co się dalej dzieje. W każdym razie przeszła na żywienie optymalne. Widzą Państwo, że jest wiele tych cudów w Częstochowie i nie tylko. Będą również w Ameryce i się zdarzają. I stwarza prowadzenie praktyki lekarza rodzinnego. Jeżeli się jest jednocześnie lekarzem optymalnym, stwarza pewien taki dylemat moralny, bo przychodzi wiele ludzi, ale nie wszyscy jednak przyjmują tą wiedzę. Są ludzie bardzo oporni, którzy nie chcą nawet o tym słyszeć, tłumaczy im się, albo nawet tacy, którym w ogóle nie można powiedzieć. No i to jest przykre. Niestety ci ludzie chorują.